No, także kolejny dzień roboty. Jak widać, zakończony takim czymś. Od razu mówię, jeżeli są tam jacyś blacharze, to najlepiej niech zamkną oczy i nie patrzą, bo co zobaczą, to tego się nie da odzobaczyć niestety. No ale tak, udało mi się uspawać taki dekielek. Średni trochę, jeżeli chodzi o estetykę, ale może nie róbmy z tego zagadnienia. Jako tako tu pasuje. Trochę krzywy jest. Tak niby jest dobry, ale coś tam jest. Nie wiem, trzeba pewnie jeszcze podszlifować trochę. No i pasuje tak jak pasuje, czyli nie za dobrze. Tu widać te kąty się trochę nie zgrały. Tu tak samo jest ucieknięte do środka. Tu tak samo po drugiej stronie. Ten kąt tak samo. No ale pokrywka jest w stanie pełnić swoją funkcję, czyli no nie wiem, myślę, że powinno to działać. Jeszcze zostaje kwestia tego, jak to przymocować, ale yy, wydaje mi się, że mogę coś tu wymyślić, bo chcę tu dać taki mm, pasek blachy, stąd zahaczyć się w tym miejscu za to i z tego miejsca wyjść ponad gaźnikiem i przykręcić to do tego, bo tu jest yy, yy, otwór. Tu powinna być śruba, ale nie wiem, od początku jej nie było, nie zauważyłem tego dopiero teraz. Yy, tu jest otwór, także spróbuję tu dorobić jakieś uszy i taki mały płaskownik i do tego dospawać szpilkę. No i po prostu, żeby trzeba zrobić otwór w, w pokrywce, no i żeby w taki sposób to montować. No nie wiem, może będzie działać, może nie. Zobaczymy. No i ogólnie filtr, yy, części z tego co wiem, to już do mnie idą, jutro powinny być. Także filtr planuję po prostu wyciąć z takiego materiału, z pianki i po prostu go położyć tak na górze normalnie. No i docisnąć go tą pokrywką. No bo nie mogę zrobić takiej ramki z, z, z gumy. Tak jak to chyba w oryginale było, była rameczka z gumy do, dookoła. Jeszcze ten y, filtr fabryczny był zbrojony siatką i jakoś tam, nie wiem, flokowany chyba, czy...
Z jakiegoś takiego materiału zrobiony. No nie mogę tak zrobić, bo tu jest tyle, tyle tych krzywizn, te krawędzie takie dziwne, tu w ogóle to, no to jest nie do zmierzenia według mnie. Także nie mogę tego wrzucić w kada, bo, bo po prostu nie umiem robić takich rzeczy, no i tyle. Także wytnę taki mm, placek z, z tej pianki, no i po prostu spróbuję to jakoś tak założyć, żeby to było przyciskane tym deklem. No i tyle, no nic innego nie zrobię. Tu jeszcze muszę wkoło, mm, wkoło tego króćca, wkoło tych przewodów od pompki, tu gdzie przechodzi cięgło przez obudowę, muszę wszędzie powciskać gąbkę, bo tak to było uszczelnione w oryginale. No także, no tak samo muszę to zrobić, no bo nic innego tak samo nie, no chcący to uszczelniać, nie wiem, jakimiś gumkami tu wkoło ssania. Udało mi się w ogóle, przypomniałem sobie, że ten, że to ssanie ze sto dwadzieścia miałem gdzieś w częściach i założyłem od sto dwadzieścia, także jest trochę lepsze niż to, co było od Chińczyka. Muszę je tam trochę poprawić w, w środku, bo jest urwane. No ale jest trochę lepsze. No i tu widać tą pokrywkę, jak powinna być w oryginale. I w tym miejscu widać, że jest takie podcięcie i takie żeberka, które dociskały filtr. No i właśnie w, w tym miejscu nie mogę tego tak podciąć, bo muszę zostawić tu y, krawędź, żeby leżała na obudowie. Także muszę tu zrobić, nie wiem, trzy albo cztery otwory, żeby tędy po prostu zasysało powietrze na filtr. No także mm, jakoś tak to muszę rozwiązać. Na tą blaszkę, no to po prostu jakby ktoś był ciekawy, no to sobie robiłem takie szablony z kartonu, no i posklejałem to taśmą, mniej więcej to jakoś tam ukształtowałem. No i później to przerysowałem na ten wielki arkusz blachy. <laughs> No i ciąłem, no i po prostu ciąłem, jakoś tam, nie wiem, klepałem młotkiem, żeby te krzywizny jakoś tam wyprowadzić. No nie jest to pospawane cudownie jakoś, wręcz beznadziejnie. No ale to było spawane zwykłym transformatorem, elektrodą, także nie wiem, to jest chyba blaszka jeden sześć, także no cudów tu nie będzie. No ale żeby to chociaż, no nie wiem, z daleka nie widać, jak się patrzy, także po prostu nie wolno podchodzić za blisko do piły i będzie dobrze. No także tak by się sytuacja miała. Jutro bodajże przyjdzie zestaw do gaźnika z membranami. Także gaźnik zregeneruję, założę uszczelki na króciec, uszczelnię to dookoła tą gąbką. No i spróbuję to wszystko poskładać na gotowo. No i to chyba będzie moment na pierwszy odpał taki faktyczny, także zobaczymy, czy w ogóle opłaciła się ta robota, czy, czy po prostu poszło to na marne wszystko. No i No nie powiem, byłbym trochę zły, <laughs> ale sam na siebie. <clears throat> No ale nic, zobaczymy, może nie będzie tak źle. Ona generalnie jak dostała zastrzyk w gaźnik, no to się odezwała, także jeszcze żyje. No i o ile ten gaźnik będzie w stanie dobrze działać z tym silnikiem, no to powinno wszystko chodzić, także no także już niedługo może to dziadostwo wstanie z grobu i w końcu będzie chodzić, także zobaczymy, co to potrafi i czy znowu po prostu się nie rozleci na części pierwsze, no ale miejmy nadzieję, że nie. No także tak by to wyglądało na teraz. Muszę jeszcze poczekać na, na tą piankę, żeby zrobić filtr, na części do gaźniczka. No i co? Złożyć to wszystko tak, jak powinno być. No i pierwszy odpał, także film taki, no, nudny i znowu o niczym, no ale to jest taki mały, szybki update, co się działo, także no nic więcej się nie dało zrobić, no bo tak jak mówię, znowu części nie ma, no i, i trzeba po prostu poczekać na to, także no także tyle, dzięki za uwagę.